Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Motorola Edge 30 Pro kontra realme GT Neo 3T. W realme Snapdragon 870, 8 GB pamięci RAM, jeżeli chodzi o Motorola mamy Snapdragona 8 Gen 1, 8 GB, nie 8, tylko 12 GB pamięci. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który jest szybszy, który lepiej odpala aplikację. To samo zrobimy w przypadku gier, więc lecimy. Pierwsze co? Allegro, Motorola, AliExpress, tak samo, Motorola, Ceneo, no może minimalnie trochę Motka, Galerie, też dla Motorola, HBO Max, Motorola, Polsat Box Go, no tu może, chociaż raczej chyba też Motka, i jak dojadę.pl, Motorola. Następnie mamy mapy, również Motorola. Nie chcę tak, tylko tak. Player.pl, no też Motorola. OLX, Motorola, Pyszne.pl, no tu prawie remis, może bardzo minimalnie Motka. Glovo, też Motorola, jak widzicie, troszkę szybciej. No i tutaj false start. Uciekaj. Sklep Play. No tu szybciej. Realme. Spotify. Oj, tu się coś wylogowało. No trudno. TapTalk. Motorola. TripAdvisor. No, też bym powiedział bardziej, że Motka. Chociaż tu nie było zalogowane, więc wiecie. Twitter. Motorola. Uber. Też dla Motorola. Wykop. Podobnie Motorola. I mamy YouTube. Też Motorola. No, w tym na dzień dobry zdecydowanie Motorola szybsza, jak widzicie. Sprawdźmy, co z RAM-em. 12 GB, 8 GB. Co jest w RAM-ie? Allegro w obu ubite. AliExpress tak samo. No, nieładnie. W szczególności Motorola nieładnie. 12 giga, nic w ramie na razie. No, to dziwne. No, tu też ponowne uruchamianie. No, tu coś w ramie. No, tu <laughs> niestety też restart.
No dziwnie, Glovo się ubije jak zawsze. No sklepy chociaż w ramie. Tutaj, jak widać. No o co chodzi? <laughs> Dziwnie. No jak 12 GB RAMu to Motorola to w ogóle nie działa. No, a w realme tak też słabo jak na 8 GB, więc no powiem, że jeżeli chodzi o RAM, to w obu smartfonach tak bym powiedział, no średnio, średnio. Dobra, ale tu jeszcze to zamknij. Dobra, sprawdźmy gry. Będzie jakaś większa różnica, czy nie? Testujemy. Wyczyściłem pamięć, więc lecimy. Asphalt 9. Realme czy Motorola? Motorola. Dopiero realme. No, trudno, tu coś nie było nawet do końca odpalane. No, przestaw się tak, jakbym chciał. Temple Run 2. Motorola widać, że szybsza. Wild Rift. Motorola. Dead Trigger 2. No, minimalnie też motka. Unkilled. Oj. Falstarcik. Suche palce, jak to ja mawiam. A często to ma też wpływ, powiem wam, że czasami ekrany, jak macie bardzo suche paluchy, to działają po prostu kompletnie inaczej. Motorola, znaczy no nie działają, czasami potrafią nie złapać ruchu, który żeście zrobili, albo dotknięcia. No tu znowu Motorola była szybsza. Teraz Call of Duty. Co będzie szybsze? Jej, no znowu coś dociąga. Wczoraj wieczorem robiłem odpalanie wszystkich smartfonów. A tu znowu jakieś jaja. No dobra, zobaczycie sobie jak to, jeżeli chodzi o prędkość. No w tym samym momencie odpalone, więc dociągają, zobaczymy jak to im wyjdzie. No niestety muszę poczekać. No nie no.
No dobra. Szybciej to wszystko Motorola zrobiła, jak widzicie. Następnie World of Tanks. O, tu szybciej realme. Chociaż one są w innym momencie. No to nie do końca. Super Mario Run. Jak widać. Chociaż przy okazji macie jasność na maksa i mam wrażenie, że troszeczkę lepszy jest wyświetlacz w realme. Jeżeli chodzi o jakąś taką fajniejszą kolorystykę i chyba jasność też. Angry Birds 2. Motorola. Real Racing 3. No, czekamy, czekamy. Motorola szybsza. Oj, o nie, dotknąłem. Kurczę. To jest to PUBG, kurczę. Czasami ci się wydaje, że jest odpalą, dotykasz, odpalasz, ono ma opóźniony zapłon w niektórych smartfonach. Jeszcze, nie, no, gdzie te paluchy idą? Dobra, ciach. I jedziemy. PUBG Mobile. No właśnie, w szybszych urządzeniach dotykacie i od razu startuje, a w wolniejszych no nie do końca. No i dobra. Tutaj motka szybsza. I mamy ostatnie Ark Survival Evolved, który ostatnimi czasy na niektórych smartfonach nie działa. Co widzieliście na załączonym obrazku, wywala. No więc tu już nie czekamy. No cóż, znowu Motorola szybsza. Teraz RAM 12, 8, jeżeli chodzi o gry. Cokolwiek jest w ramie. No tu tak jakby trochę asfalt. No i tutaj nie dotknęliśmy, ale no widać, że Motorola siedzi w realme, nie? No uciekaj, uciekaj. Wild Rift. W obu jest w ramie. Dead Trigger tylko w Motorola.
Unkilled. Motorola. Call of Duty też w Motorola siedzi. No i czemu aplikacje tak nie trzymała motka? A gry na razie wszystkie widać. Praktycznie. No tu też lepiej. Nie zamykaj mi wszystkiego, bo się zdenerwuję. Tutaj, jak widać, też Motorola. No kurczę, no jak na gry, no to naprawdę idealo. Tyle gier i wszystko zostało w pamięci. No to spoko, tylko czemu tak w przypadku aplikacji nie działało? Tego to nie wiem. No dobra, tak wyglądało to porównanie. Odnośnie jednego i drugiego macie playlisty porównania, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, Motorola Moto G30 Pro. Sorry, Motorola Edge 30 Pro. Kurde, nie ma takiej G30. Hehehe. Versus realme GT Neo 3T. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej.